Hej, jestem Alicja z portalu cheatujemy.pl. Chciałabym pokazać Ci, jak dodać do Twojego konta dodatkowe monety, diamenty, a nawet status VIPa w grze RoboBlast Planet, znanej jako BlockStarPlanet. Popatrz teraz na stan konta przed doładowaniem. Żeby uaktywnić VIPa, bardzo przydatny będzie nasz program, który widzisz tutaj na pulpicie. Możesz pobrać go, klikając w link w opisie pod filmem. Teraz musisz otworzyć haka, wybrać platformę, na której grasz, a następnie podać swój login z gry i kliknąć wyszukaj. Status poniżej pokaże, czy konto zostało znalezione. Możesz teraz wybrać rodzaj VIPa, jaki chcesz otrzymać, a następnie wybrać czas jego trwania. Dla bezpieczeństwa możesz zaznaczyć te opcje dodatkowe: antyban, proxy oraz wyczyść cookies. Następnie kliknij doładuj i poczekaj chwilę, aż program zrobi swoje. Gdy wszystko pójdzie zgodnie z planem, wyskoczy taki komunikat. Gratulacje, jesteś teraz Star VIP. Więc sprawdźmy, jak spisał się nasz program. Jak widzisz, otrzymałam status VIPa. Teraz kupię coś za dodane monety i diamenty. Na koniec przeskanujmy jeszcze program. Jak sama widzisz, antywirus niczego nie wykrył. Jeżeli masz jakieś pytanie, zasubskrybuj kanał i zadaj je w komentarzu, a na pewno na nie odpowiem. Także to by było na tyle. Życzę Ci udanego korzystania z programu. Hejka!